Cześć, Tomek Streich dla fansportu kropka p l. Jest ze mną Artur Sowiński.
Witam serdecznie.
Witam serdecznie. Jesteśmy świeżo po ceremonii ważenia przed K S W pięćdziesiąt siedem. E, powiedz, jak zdrówko, na ile ciężkie było to zbijanie wagi dla ciebie? Czujesz się naturalnie w kategorii lekkiej po przejściu z kategorii piórkowej?
Tak, no na pewno tych kilogramów do zbicia jest mniej, także no lajtowo.
Słuchaj, to jest dziesięć lat za tobą. To jest, można powiedzieć, jubileuszowy rok w organizacji K S W. dwudziesty pojedynek w twojej karierze dla K S W. Powiedz, czy ten jubileusz będzie w jakiś sposób szczególny przez ciebie świętowany?
Nie, nie. Jak będzie zwycięstwo, to, to zwycięstwo będzie świętowane, a tak naprawdę e, jakoś się nie podniecę nawet, że tych walk jest już właśnie dwadzieścia teraz. No, będzie więcej.
Debiutowaliście z Borysem na tej samej gali. Wiele było pewnie miejsc, w których udało wam się przeciąć. Powiedz, czy przez te dziesięć lat w jakiś sposób udało wam się spotkać na przykład na sali treningowej i sparować, ćwiczyć razem?
Nie, nigdy, nigdy z Borysem nie, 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 tre-, nie trenowałem, nie sparowałem, także cieszę się, że mam okazję zawalczyć.
Ciekawe, czy by do tego pojedynku doszło, gdyby było inaczej. Z innej beczki. Rozpocząłeś karierę menedżerską. Czy jesteś w stanie powiedzieć kilka słów na temat tego, gdzie widzisz jakby swoją karierę menedżerską za jakiś czas i, i generalnie jaki masz na to game plan?
To znaczy, <clears throat> razem z Pawłem Wyrobkiem założyliśmy M M A Familia. Jeżeli chodzi o facetów, no to, to mamy wszystkich w K S W, tak w sensie, że jestem ja, Tomasz Jakubiec i Kacper Koziorzębski, wszyscy walczą dla K S W. Jeżeli chodzi o dziewczyny, to dopiero są to zawodniczki, które są na wstępie, jeżeli chodzi o karierę zawodową. Na pewno nie pójdziemy w masówkę, tylko pójdziemy, nazwijmy to, w jakość, tak? Nie chcemy być pośrednikami między organizacją a zawodnikiem, tylko chcemy być takim menadżerem, który rzeczywiście pomaga zawodnikom skupić się tylko i wyłącznie na treningu, a tam jakieś kontakty sponsorskie, załatwianie walki i tak dalej, no to, to już wiadomo na naszej głowie.
Jasne, a wspomniałeś o Kacprze Koziorzębskim. Jak to jest łączyć w takim wypadku rolę zawodnika, rolę menadżera na jednej gali?
No już wcześniej tak robiłem przy walce z Szadzińskim, dobrze to zadziałało, także mam nadzieję, że tutaj również przyniesie mi to szczęście. No, oczywiście nie, nie rozprasza mnie to jakoś, tak jak wspominałem, razem z Pawłem mam M M A Familię, także on, na, je, na jego barkach jest więcej obowiązków po prostu.
Powiedz, wspomniałeś też o przygotowaniach z Tomkiem Jakubcem, albo przynajmniej ja to sobie dopisałem. W każdym razie byliście, widziałem we vlogu, na wyjeździe do Silesian u, u Ślązaków. Powiedz, czy ty również brałeś udział w tamtejszych sparingach?
W Silesian Cage Club w Katowicach na co dzień razem z Tomkiem trenujemy, także dość często bierzemy tam udział w sparingach, <laughs> praktycznie co środę, ale sparingi są otwarte, fajnie, bo przyjeżdża bardzo dużo ludzi, przyjeżdżają również zawodnicy z Czech, no, więc fajnie, fajnie, że te, te, te środy są zawsze w takim bardzo mocnym składzie.
Jasne. To już tak na koniec w takim wypadku. Parę słów, może mogą być pozdrowienia do Borysa Mańkowskiego.
No to ja pozdrawiam wszystkich widzów, pozdrawiam również Ciebie i wszystkich, którzy trzymają za mnie kciuki i oczywiście tych, którzy nie trzymają również. Wszystkiego dobrego, no i wesołych świąt od, od razu.
Dzięki wielkie, Artur, za rozmowę. Mam nadzieję, że jeszcze będzie kiedyś okazja.
Dzięki.
Do zobaczenia i powodzenia.
Dzięki bardzo, pozdrawiam.
Cześć.